Fakty RMF FM. Już za chwilę.
Reklama.
Sprzedajesz auta na Otomoto? Od 20 lat razem zmieniamy rynek sprzedaży aut. Dzięki Twojemu zaufaniu jesteśmy siłą napędową branży motoryzacyjnej w Polsce. Nieustannie dostarczamy narzędzia takie jak zaawansowana analiza danych, raporty rynku motoryzacyjnego czy analiza stoku. Wszystko po to, aby Twoje oferty szybciej znajdowały nabywców. Twoje sukcesy to nasze wspólne osiągnięcia. Razem.
Cześć, to Ola Mirowicz. Żeby wspinać się szybko, trzeba mieć mocno A żeby złapać lokatę na wysokie 8%, wystarczy mieć konto w Credit Agricole.
Tak, otwórz konto dla Ciebie i załóż lokatę przez apkę Credit Agricole. Robisz klik i gotowe. Twoje oszczędności mogą wspiąć się nawet na 8%. Bank Credit Agricole.
Lokata powitalna na 90 dni to promocja do konta dla Ciebie, VIP lub MOVE. W ciągu 14 dni od otwarcia konta możesz otworzyć jedną taką lokatę na kwotę od 1000 do 100 tysięcy złotych.